Biegli lekarze psychiatrzy oraz psycholog po przeprowadzonych badaniach oraz czterotygodniowej obserwacji psychiatrycznej stwierdzili, że Zuzanna M. nie jest osobą chorą psychicznie, nie stwierdzono u niej również cech upośledzenia umysłowego, natomiast biegli stwierdzili, że ma nieprawidłowo kształtującą się osobowość z wyraźnymi cechami narcystycznymi oraz dyssocjalnymi. Jednakże w chwili zarzucanego jej czynu, czyli zarzutu zabójstwa małżeństwa N, Zuzanna M. była osobą poczytalną, czyli miała pełną zdolność rozpoznania znaczenia swojego czynu, jak również pokierowania swoim postępowaniem. Odnośnie badań Kamila N. zakończyła się obserwacja ośmiotygodniowa, bo w tym przypadku biegli wnioskowali o przedłużenie tej obserwacji z uwagi na konieczność pogłębienia diagnostyki psychologicznej. Obserwacja zakończyła się 7 kwietnia 2015 roku. Wszystko wskazuje na to, że na początku maja do prokuratury wpłynie ta opinia.